Tym wszystkim, którzy będą mówić, że kupiłem wózek inwalidzki, że nigdy by czegoś takiego nie kupili, że na starość sobie kupią, jak będą mieli 90 lat. Chciałem powiedzieć jedno zdanie. Podobno w życiu wszystko się kończy. Nie wiem, czy tak jest na pewno, ale jedno wiem. Dziś kończymy przygodę związaną ze mną i z Hondą Forza 125 cm. Za nami prawie 12 tysięcy kilometrów, 2,5 sezonu. Byliśmy nad morzem, byliśmy w górach, zwiedziliśmy kawałek Polski, ale dziś przyszedł czas, by się pożegnać.
Whoa, whoa. Hey, I'm sorry about that.
Na razie cieszymy się trasą. Ładne widoki, słoneczko świeci. Do miejsca docelowego mamy jeszcze jakieś 150 km, więc na spokojnie. Jedno mogę powiedzieć. Honda Forza, najlepszy scooter w klasie 125 cm. Ostatnia trasa Hondą Forza za mną. W tym miejscu dokonamy transakcji, czyli wszystko jasne. Peugeot Metropolis. Prawie wszystkie formalności już za nami. Za chwilę będziemy wracać, ale już nowym sprzętem. Widzicie uśmiech na mojej twarzy. Będzie dobrze. Pierwsza kawa na maku. Wspólna już jest. Za mną pierwsze 25 km po wyjechaniu z salonu.
I cóż mogę powiedzieć po tych pierwszych 25 kilometrach? No na pewno jest inaczej, tak? 125 cm ważące 160-170 kg, a Peugeot Metropolis, który ma wagę 270 kg, 279 nawet. No czuć tą różnicę wagi. Na razie wyjechałem z miasta. Pierwszy McDonald's, pierwsza kawa. A co dalej, no to zobaczymy. Dziś oby tylko szczęśliwie dojechać do domu. Właśnie mamy tutaj stłuczkę. Dopijamy kawkę i będziemy zmierzać w kierunku domu. Dziękuję chłopakom z Peugeota w Katowicach. Profesjonalne podejście. Wszystko wytłumaczyli. Marcin, dzięki. Jak widzicie, scooter został doposażony. Jest uchwyt. Jest również dodatkowe gniazdo USB. Jedno jest tutaj w schowku, a drugie sobie prosiłem, żeby mi zrobiono, żeby było jak najbliżej telefonu czy kamery. Kufer. Dostałem jeszcze pokrowiec. Także na tą chwilę jestem bardzo zadowolony. Papa się cieszy. Co? Dopijamy kaweczkę, zakładamy kamerę na kask i pędzimy do domku. Chwila przerwy, bo jeszcze zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Tym wszystkim, którzy będą mówić, że kupiłem wózek inwalidzki, że nigdy by czegoś takiego nie kupili, że na starość sobie kupią, jak będą mieli 90 lat. Chciałem powiedzieć jedno zdanie. Mam to w dupie. Najważniejsze, że mi to sprawia przyjemność, że ja mam frajdę. Wam to się nie musi podobać.